Witam wszystkich, a w szczególności witam zodiakalne strzelce w czytaniu na listopad. Zobaczymy, jakie energie do Was przychodzą, jakie potencjalne zdarzenia. Sprawdzimy sobie Waszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Wyciągniemy kartę radę i potencjalny wynik. Najpierw oczyścimy sobie i przetasujemy karty. I wyciągniemy sobie, sprawdzimy sobie, przekładając karty, jakie energie do Was przychodzą z zewnątrz. O co tutaj, jakie jest tło tego całego czytania. Raz, dwa i trzy. Dobra. Drogie strzelce, z przełożenia mamy tak. Pazia buław, dwójkę kielichów i trójkę pentakli. Myślę, że chodzi tutaj o to, że przychodzą jakieś pozytywne wieści odnośnie nowego początku, nad którym trzeba będzie pracować. Tak, krótko, zwięźle i na temat. I sprawdzamy, co w przeszłości dla Was, drogie strzelce, tutaj się wydarzyło. Wieża. Dobra. Okej. Jest już ciekawie. Jest na pewno moc na początek. Ciemna strona, czyli odpowiednik diabła. Kolejna wielka arkana. No, ale takie ciężkie, ciężkie karty. I ostatnia karta to wisielec. Macie trzy arkana duże. Takie mniej wesołe te trzy arkana. A w tle to już jest w ogóle chaos. No. W tle, czyli to, co przychodzi z zewnątrz, przyszło z zewnątrz, bo to czas przeszły, to jakieś rozczarowanie. Jakieś rozczarowanie w uczuciach, które doprowadziło do tego, że zaczęliście bardziej logicznie, a mniej uczuciowo patrzeć na pewne sytuacje w waszym życiu. No zobaczmy. To, co macie tutaj, to, co się u was działo, to działo się tak. <laughs> Wieża, jakieś nagłe wydarzenie, jakieś zakończenie, myślę, że jakiejś toksycznej relacji. Zakończenie jakiejś toksycznej relacji, bo tu jest ciemna strona, to jest odpowiednik diabła, tak? Czyli jakiejś toksyczności, uzależnień. Może ktoś był w waszym życiu, kto bardzo mocno dał wam się we znaki, kto miał jakieś uzależnienia, narkotyki, alkohol, był agresywny, tak? Może no tych uzależnień też może być wiele innych w dzisiejszych czasach, więc ale najgorsze to jest po prostu ta toksyczność, tak? Gdzie ta osoba działała na was bardzo źle, że to może się ciągnęło jakiś już dłuższy czas i skończyło się wieżą, tak?
Skończyło się jakimś nagłym wydarzeniem, może było już coś takiego, co wam powiedziało, no dobra, ale dość. Tylko pytanie co do tego wisielca jest takie, czy później nastąpiła pewna stagnacja, pewien spokój, czy to po prostu właśnie trwało dłuższy czas i to nagłe wydarzenie zakończyło. Zobaczmy sobie teraźniejszość dla Was, strzelce. Może tutaj będzie po prostu odpowiedź na te pytania, które padły tu, jeśli chodzi o przeszłość. Ale mega, mega, mega ciężkie. Chyba macie, jeśli chodzi o przeszłość, najcięższą energię, bo jesteście już ostatnim 12. znakiem, który robię. No niestety tak wyszło w kolejności bardzo przypadkowej. Zobaczmy. Dobra, raz. Teraźniejszości. Kurczę. Bardzo takie karty wyborów w teraźniejszości. No widać, czego wy tu chcecie. No i z zewnątrz przychodzi jakaś szansa na odejście. Myślę, że tu przychodzi szansa na stabilizację, ale w inny sposób, że już tutaj to, co było, to było, to już jest przeszłość, teraz jest szansa na to, żeby wzrastać, żeby kreować swoją rzeczywistość. I dobra. Ale to, co się u Was tutaj dzieje, no to już nie są takie mocne energie, ale dużo <laughs> bardziej pozytywne, tak? Nie ma już tutaj takich rzeczy, no, które sprawiałyby, żebym się tak już martwił. W teraźniejszości macie siódemkę kielichów, macie dwójkę buław i macie dziesiątkę kielichów. Przed Wami sporo opcji. To może to oznaczać, chociaż to jest tylko jeden ze scenariuszy, że przed Wami teraz dużo opcji, jakby skończyliście to, co było niedobre i teraz faktycznie pojawiają się nowe perspektywy. Może jedna z opcji to jest właśnie powrót do przeszłości, ale to tylko jedna z opcji. Przed Wami cały wachlarz. Tylko nie powiedziane, że te wszystkie opcje są dla Was dobre, bo w tych kielichach może być ukryte wiele rzeczy. I ta każda decyzja może mieć pozytywny, ale też negatywny skutek, tak? No, tą decyzję, że ona musi zostać podjęta i myślę, że w teraźniejszości będzie ona podjęta, jest dwójka buław. Widzicie, tutaj ten pan stoi, widzi jakiś piękny widok i tutaj musi złapać za którąś z buław, wybrać jakąś jedną z opcji. I od tego, co wybierze, zależy jego przyszłość, gdzie podąży. Myślę, że wy jesteście teraz w takim momencie, że musicie podjąć jakąś decyzję. Może odnośnie właśnie faktycznie jeszcze emocjonalnego odcięcia się od tego, co było, bo Karta diabła to jest <laughs> karta dość dużej toksyczności, a toksyczność ma to do siebie, że ona ciężko się od niej tak łatwo odciąć, że w toksyczności też jest coś pociągającego, co czasem nie pozwala nam odejść, bo jest intensywne. I tu jest, myślę, że decyzja odnosząca się, mogąca w przyszłości przynieść, i w niej o to zresztą chodzi, o po prostu spełnienie emocjonalne, o to, żeby być szczęśliwym, mieć to, czego się potrzebuje, czyli tutaj akurat chodzi o, myślę, że o spełnienie takie uczuciowe, tak? I to mi się wydaje, że to jest dobry czas, patrząc na magika, patrząc na ósemkę kielichów i królową pentakli, to, czyli te wszystkie rzeczy w tle, te wszystkie karty w tle. No i zobaczmy sobie najbliższą przyszłość dla Was, drogie strzelce. Koło fortuny. Okej, jest coraz lepiej. <laughs> Trójka buław. Okej. Magik. No dobra. I tło. Znowu macie kartę odejścia, kartę decyzji, kartę uczenia się. To przychodzi do Was z zewnątrz. Przychodzi jakaś znowu szansa, albo faktycznie możliwość na pójście do przodu, na wypłynięcie na spokojniejsze wody. Jeżeli troszeczkę ogarniecie tarota, to przed szóstką kielichów jest piątka, w której jest bardzo duże rozczarowanie, a w szóstce przychodzi podróż, przychodzi wypłynięcie na spokojniejsze wody, szukanie własnej jakiejś takiej stabilizacji, spełnienia. Do tego jest pustelnik, czyli mądrość, wypłynięcie na spokojniejsze wody i tutaj wyciągnięcie lekcji z tego, co było, do podjęcia decyzja. Jak to z decyzjami często bywa, nie ma tutaj pełni informacji, bo ta pani ma zasłonięte oczy. Bardziej tu trzeba na podstawie uczuć, na podstawie intuicji i tak dalej, niż faktycznie tutaj realnych takich przesłanek, tak? No niestety, no cóż. Czasem niestety jest urok takiej decyzji, że chcielibyśmy wiedzieć więcej, wiemy tyle, ile wiemy, a trzeba coś zdecydować. No i tu jest taka sytuacja. No i w najbliższej przyszłości jest jakiś pozytywny obrót losu, jest jakaś decyzja ewidentnie podjęta, jest oczekiwanie na jej efekty. I jeżeli to jest wasza energia w tym magiku, to jest kreowanie swojej rzeczywistości na nowo. Faktycznie to, na co czekaliście, zaczyna się dziać, tak? I pewna magia oczywiście, bo w życiu wiele rzeczy jest tak naprawdę magią. I czasem trzeba po prostu Wierzyć w coś, ale też działać, bo samo, no niestety nic nie przyjdzie, tak? Ale jeżeli to jest magik, to jest osoba z zewnątrz, to ja się bardzo obawiam, że to, bo energia magika jako osoby z zewnątrz często oznacza osobę, która manipuluje, która przychodzi, kiedy czegoś potrzebuje, która pojawia się w naszym życiu w momentach, w których my wychodzimy na prostą i zaczynamy mącić. Wyczuwa jakąś taką pewnie pozytywne zmiany w naszym życiu i się wtedy pojawia i to jest energia niedobra. Ja się bardzo obawiam, że to po prostu, czy by to nie był ten diabeł z przeszłości, tak? Ale wierzmy, że i tak nie jest, że to jest wasza energia kreowania nowej rzeczywistości, chociaż karty są dobre, więc no mogę tak wierzyć w to, drogie strzelce. Karta rada dla strzelców. O, jak wyskoczyła. Ruszyć do przodu, nie bać się, być odważnym. To znaczy rycerz mieczy, to jest najszybszy rycerz ze wszystkich. Taki trochę, który <laughs> może przejdzie po trupach, to jest za dużo powiedziane, ale taki, który nie ogląda się wstecz. Działać bardzo racjonalnie, bardzo logicznie i nie oglądać się wstecz. Iść do przodu. Potencjalny wynik dla Was, drogie strzelce. Dla strzelcy. O, jak fajnie. O, jak fajnie. Dobra. <laughs> No i potencjalnym wynikiem, jeżeli faktycznie dacie szansę na działanie, jeżeli skupicie się na tym działaniu, pójdziecie do przodu, przestaniecie patrzeć w tył na to, co tu było, a było trudno, to przyjdzie stabilizacja. Faktycznie przyjdzie karta szczęśliwej rodziny i przyjdą jakieś nowe projekty, nowe pomysły, nowe działania, nowe możliwości na to, żeby się zrealizować, żeby doprowadzić do szczęścia w swoim życiu. Dobra, tym pozytywnym akcentem, bo tutaj mieliście naprawdę, jeśli chodzi o początek, chyba najtrudniejsze czytanie, a efekty są jedne z najlepszych, więc tym pozytywnym akcentem jako ostatni znak już kończę czytania. Dziękuję Wam, drogie strzelce. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.